Też z ciekawym checkoutem siedemdziesiąt dziewięć, jak go rozwiąże. Zaczyna od dziewiętnastej, trafia podwójną. pięćdziesiąt, czterdzieści jeden punktów, tak jest do końca. czterdzieści jeden, chciał jedynkę, trafił potrójną, a więc trzydzieści osiem. Ma już tam lotkę, ma już dobry. Tak jest, trzydzieści osiem. trzydzieści osiem do końca, lotka, lotka już jedna tam jest. Nie dorzuca drugiej niestety, ale byłoby to z pewnością widowiskowe. Kończy z dziewiętnastoma punktami, a Mariusz z lotkami meczowymi na double dziesięć i trafia. Dziękujemy w takim razie Mariuszowi Krasnowskiemu, Grzegorzowi Drążkowiakowi za bardzo miły finał, choć troszkę za szybki.